Siemanko, ja jestem Tritsus, a to jest Zombie Lucky Skyblock Challenge. Tak, to jest kolejny odcinek z naszej serii Lucky Skyblocków. Tym razem mamy tutaj, e, jak widzicie, twarz zombie, ale urozmaiciłem ją. Dodałem tutaj e, takie Rainbow Lucky Blocki, tutaj są zwykłe i oczywiście w środku jest mózg z T N T, e, o matko, z T N T Lucky Blocków, więc na samym początku pamiętaj, jeżeli chcesz, aby ta seria była dalej, to dobijcie jeszcze dzisiaj cztery tysiące łapek w górę. Tak, zostaw łapkę w górę. E, no i my tymczasem zaczynamy, tak jak zwykle, nasz odcinek od zrobienia naszej e, platformy z Bedrocka, tak, aby po prostu tutaj było nam bardzo bezpiecznie, aby, wiecie, nas nic nie zaskoczyło, nic nas nie rozwaliło, a i tak i tak zawsze nas coś rozwala, no ale to nieważne. Oczywiście, ziomeczku, nie zapomnij o zasubskrybowaniu kanału oraz daniu dzwoneczka, wtedy będziesz widział moje filmy. Tutaj mamy kośnik spawn point, ale nie mamy chyba odpalonego, odpalonych cheatów. No właśnie, to musimy zrobić ukośnik spawn point. E, Okej, mamy ukośnik spawn point, teraz ukośnik e, game mode jeden i ukośnik gamerule keep inventory true. Dobra, mamy już te wszystkie rzeczy. Teraz, skoro już zostawiliśmy łapki, skoro mamy platformę i tak dalej, to możemy już zacząć robić opening, czyli potrzebny nam jeszcze e, Game Mode zero do tego wszystkiego. I dobra, teraz możemy już spokojnie zacząć rozwalać. Od którego bloka by tu zacząć? Ja chyba jestem za Rainbow Lucky Block, tak, bo rainbowy są fajne. O kurde, mamy różdżkę, jeszcze nie miałem różdżki. Uuu, to jest naprawdę fajna rzecz. A, o, tutaj mamy jeszcze wodne Lucky Blocki, może one nam pomogą się wydostać? A, wiedziałem, że wodne Lucky Blocki nas nie zawiodą i pomogą nam się po prostu wydostać stąd. Okej, Spiral Lucky Potion, Luck zero, czyli ona nie jest ani pechowa, ani szczęśliwa. Co wy na to, żeśmy ją rzucili? Dobra, rzućmy ją tu. Okej. Uch, serduszka. Tutaj, co to było? O nie, kowadło, jakieś efekty. Okej. Okej, to był taki mały opening potionków. Mamy Bottle of Enchanting, bardzo fajne rzeczy. O nie, Slime Bobo, dobra, mamy, mamy w takim razie, możemy kontynuować nasz opening. Co tam spadło? Jakaś zbrojka, czy mi się wydawało? Zaraz tam zejdziemy. O nie. Co, co to? Co? O! What the? Co tutaj się stało? What the fuck, ludzie? Co to wybuchło tak? Masakra, to był Lucky T N T? Serio? I on wysadził te wszystkie itemki, po które chcieliśmy zejść? O nie! To jest naprawdę zła wiadomość. To naprawdę zależało mi na tych itemkach. E, co? Splash me. Hmm. Extreme Slime? Co?
Co to jest? Co, co się stało? Wow! No i ludzie, padamy. Padamy, to nie ma szans na przeżycie. Nie! Okej, w takim razie robimy jak zwykle konkurs na serduszka teraz. Teraz konkurs na serduszka, ale ta różdżka jest duża i te shadery ją bagują. E, Okej, trzy osoby, które napiszą w komentarzach slime, dostaną ode mnie serduszka, więc piszcie w komentarzu slime, a ja dam wam wszystkim serce. Znaczy nie wszystkim, tylko tym e, zwycięzcom. Dobra, jeżeli nigdy nie dostaliście serduszek, to to jest wielka szansa. O nie, to nas, to, to była bardzo niewielka szansa. W ogóle tak myślę sobie, żeby zrobić większy opening, żeby jak już się nam skończą te wszystkie lucky bloczki, które tutaj widzicie, to wtedy zrobić ich jeszcze więcej. E, o, padliśmy. No dobra, super. Znaczy nie tak super, ale, ale git, że nie musieliśmy... Nie! mister Freeman, idź sobie! Czemu ukośnik time set jeden? Nie będziemy po ciemku grać, co oni? Co oni odwalili w ogóle? Ja nie, to ja nie czaję. O, mamy szybszy opening teraz. Teraz to dopiero będziemy otwierać. O kurde, to otwiera dwa naraz. No tak, bo złoty kilof jest najszybszy, zapomniałem. Trampolinka. A trampolinę sobie zostawimy na za chwilę. <gasps> Ale... <laughs> Chwila, czy one... One lecą? Czy nie? Zobaczmy, chwila. One... Nie, one nie lecą. O, przeżyjemy? Nie, nie było szans. Ty kurczaki! What? Co? Co to w ogóle było? To była najdziwniejsza rzecz z Lucky Blocków, jaką ja kiedykolwiek widziałem. Spirala z kurczaczków. O nie! O nie! Tylko nie te, tylko nie ci magowie. Pokonamy ich naszą różdżką. Wierzę. Wierzę w to, że ich pokonamy. A, sami się pokonamy. A one jednak spadały, nie musiałem paść. Ale to było super, to było naprawdę fajne. Pewnie wam też się podobało. E, o, o, co jest? Idź sobie. A to jest zabójcze? Tak, to jest zabójcza różdżka. To jest naprawdę moc, mocna różdżka. A tutaj kolejka nam się pojawia, ta? O, i takie, taka skrzynka nawet z chlebkiem. O, chlebek sobie weźmy, bo jesteśmy głodniutcy już trochę. Dobra, co nam przyniesie następny blok? Baby Tritsus, mój dzieciaczek, e, co Dealer się ostatnio tam tak podjarał tym. E, a to nie wiedział, że to, że to normalne jest w Lucky Blockach. Myślał, że to jakiś wielki fart, że się pojawił Baby Dealer na odcinku. <laughs> To było zabawne dosyć. Okej. O, a chwila, to... Nie! Czemu to się zbiło? To nie miało tak być. Kurczak, odejdź, ja cię lubię, ale ja... Ten.
Wow! A, to popsuła nam ta druga stru... Nie, serio, ta druga struktura wszystko nam popsuła, całe życie nam popsuła ta druga strukturka. Okej, okej, to lecimy dalej. E, tutaj otwierajmy sobie dalej to. Hmm. Węgiel wypadł? A to co? Co to było? Okej, lighting. Dobra, rzućmy w sumie tym. Co to? Bang! Wow, piorun, który wszystko unicestwił. Naprawdę fajny pomysł. Faj- super mają pomysły ludzie, którzy robili Lucky Bloki, co nie? W sensie to jest takie zajawkowe, to jest naprawdę takie spoczko. O, no to teraz to mamy jeszcze większego niefarta niż zawsze. Okej, spróbujmy ten sposób. O nie, miałem nadzieję, że coś nas rozwali chociaż. A to wykopuje, skoro to taki szybki kill-off, niby to on wykopuje obsydian? To jest w sumie ciekawe, powinien ktoś zrobić. Chyba był taki eksperyment na YouTubie, ale nie jestem pewien w sumie. Powinien być, że ktoś wykopuje złotym kilofem obsydian, ale nie wiem, czy to tylko diaksowy się do tego nie nadaje. Ja nie wiem, co, co myślicie. Nie, ta lawa! Ta lawa! Ta lawa! Skąd ta lawa? O kurde, bo to była... O nie... Chwila. Zamieńmy te bloczki. Okej. Musimy coś zrobić z tą lawą. Dlatego, że to nie może tak być przecież, że ta lawa będzie nas zalewać na całej mapie. No nie, to jest takie brzydkie teraz w dodatku. O kurde, ale przeskoczyłem. Przybałem, że mi się nie uda. Um, dobra, zamurujmy ją jakoś tutaj. Dobra, lećmy dalej otwierać, bo kurde, ta lawa to... Chwila, chociaż mam, mam chyba genialny pomysł, jak ją otworzyć. Obczajcie to. Stawiamy tutaj T N T. I lecimy tutaj. Znaczy T N T, rudę żelaza, nie wiem czemu o T N T pomyślałem. Eee, Okej, chwila. Teraz skaczemy sobie tu, tak żeby nas nie podpaliło. O nie. Podpala nas. Okej. Nie, nie udało się, nie udało się, ale zaraz to się uda. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi, bo to jest kurde genialny pomysł, tylko że trochę trudny do zrealizowania. Tak jakby. Eee, okej. Okej, chwila. Chciałem postawić tutaj trampolinę po prostu. Dobra, to robimy to tak. O, widzicie? I to właśnie, no, popsuło lawę, ale nie tak bardzo. Chwila. To, to nas powinno... To jest jakiś super jump? Wow! To jest naprawdę spoczko. To jest takie zabawka dla dzieciaczków, nie? <laughs> Fajne, fajne, naprawdę super. Dobra, lecimy więc dalej. O nie, armia bobów! Chwila, czy to nam... Czy coś nam rozwaliło spawna właśnie? Jakim... Jakim cudem coś nam rozwaliło spawna?
Game Mode jeden. Jakim cudem? Czemu my jesteśmy tutaj? A, to ta trampolina? Nie. Przecież... Gdzie jest nasz spawn? Tutaj jest. Przecież nasz spawn jest normalny. Chyba że kto go rozwaliło po prostu. Dobra, chyba sam go sobie rozwaliłem. Eee, dobra, game mode zero z powrotem. E, Okej. Przeparkurujemy się tutaj, uwierzcie we mnie. Dzięki, że we mnie uwierzyliście. Dzięki wam to się udało. Czy ja go właśnie uderzyłem? Defender Universe. On chroni cały kosmos. Eee, co to jest? Co to jest? W co my wpadliśmy? Bo ja nie roz-, nie rozumiem. Na, na F pięć nawet mi nie działa. Nie widzę, na co wpadliśmy w ogóle. Okej. No nie! Czemu? W sensie, to jest naprawdę bardzo dziwne. To jest naprawdę bardzo dziwna rzecz, że ten spawn point nam jakby nie działa na, e, na bedrocku. W sensie, czemu? To jest wielka zagadka Minecrafta. Ustawmy sobie więc spawn point tutaj. Spawn... Spawn point. No mamy tutaj spawn point, y, definitywnie. O nie, ja nie mogę patrzeć, jak on pa- umiera tutaj. Bo on ma dużo życia i on tak długo się męczy, ten... Ki-, ten... Ziomeczku! Spokojnie! Dobra, uratowałem, e, tego kolesia. To było bardzo, bardzo dobry uczynek to był, prawda? Uważacie, że to bardzo dobry uczynek też? Okej, to, to się cieszę w te... O, o. Spadaj, Bobo. Żegnam. Dobra. Okej. O, nawet to nie było T N T, to był farcik. Spadajcie, świnie. Bang, bang. Bang, bang, dobra. O, kolejny, kolejny giant, giant. O nie! O, udało się, ale i tak, i tak padniemy. Chyba że to jest... Co to jest? Okej, mamy... Uuu, regeneration, ale takie na schizie, co nie? Czyli to taki... O nie, Bob. To takie było trochę niefajne w sumie. O, myślałem już, że nie doskoczę. A ty, koniu, co robisz? Co? Co ten koń robił? Chwila. O, dobra, już... Kto z nim walczy? Czemu on się pali? O nie, teraz lawa go podpaliła. Co za dureń, no. Czemu ty tak robisz, koleś? Czemu? Wytłumacz mi to. Dobra. Odpalmy sobie trochę T N T bloków, bo one zawsze są najfajniejsze. O, wybuchające drewno. O! Mówiłem, że są najfajniejsze? Okej, okej. Ale to już jest rozwalony. O nie, Bob.
O. O, on walczy, Bob z nim walczy, w sensie Defender z nim walczy. Nie, nie udało mi się, to znaczy w sumie mi się udało, ale nie chce mi się płynąć tak daleko tą wodą, więc już się podpalę po prostu. Wiecie, to jest czasem lepsza, szybsza decyzja, to jest taka ten. No nie, chwila, ja chcę go znowu uratować. Ja chcę znowu, żeby on żył. Water, water, proszę. Proszę, water, wodo. Uratuj mojego golema. No, ziomek, przecież jesteś w wodzie, czemu ty się palisz w wodzie? O co chodzi? Eee, przecież ten ziomek... Teraz, teraz z kolei... Dobra, uratowaliśmy golema po raz kolejny. Ile on ma chapców? On tutaj od początku odcinka praktycznie coś go rozwala, a on cały czas jest żywy. To jest naprawdę dziwna rzecz dosyć. Dziwna sprawa. Dziwna sprawa ta golemów zabawa. O, a to co? Świat jukeboxów? To... O nie, to pewnie była jakaś piosenka, ale woda nam ją rozwaliła. No nie. O nie, ja chciałem się tylko podsadzić, a nie bum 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 bum. Okej. Dobra, nie mam pojęcia, tutaj jest trampolina. Tutaj mamy jeszcze coś do rozwalenia? Prawie nic. To już są tak niebezpieczne akrobacje tutaj, żeby coś rozwalić. Czemu? Coś stało z naszym kilofem? A, popsuł się już. Dobra, dobra. Eee, Okej. To już w takim razie praktycznie wszystko otworzyliśmy. Eee, już nie wiem czy... O chwila, to jest dopiero początek twarzy zombie. To jest początek twarzy zombie. To ja myślałem, że to już koniec twarzy zombie, a to jest dopiero początek twarzy zombie. Okej. Okay. Wejdźmy sobie tu. E, oh, oh yeah, oh yeah. Fajny był ten opening zombie. Zombie bloku. Dobra. No, co ta woda robi? Okej. Spokojne mamy miejsce do otwierania. Jakieś fajne całkiem. Całkiem spoczko miejscowa. O! Usunęliśmy lawę wreszcie. O nie. Co to? To T N T? Nie wolę się nie odwracać. Widzicie, wolałem się nie odwracać, bo wiedziałem, że czeka mnie coś złego. O, ale dobry skok. Dobra, w takim razie żegnamy go. I to by było na tyle tego odcinka. Ra- lecę razem z naszym ziomkiem. Dzięk- dajcie subskrypcję, łapeczkę w górę i w ogóle wszystko. Widzimy się już w następnym odcinku. Pamiętajcie o łapkach przede wszystkim, jeżeli chcecie kolejny z tych odcinków. To by było na tyle. Na razie. Pdż.